Witam Was w kolejnym filmiku ze Star Wars Galaxy of Heroes. Tym razem chciałbym się zająć specjalną misją tutaj właśnie na planecie Bracca w terytorium Battles Rise of the Empire i w którym to specialu musimy zagrać dwoma postaciami, Cere Jundą i Calem Kestisem, jak tu widać Any Cal Kestis, ponieważ tych mamy dwóch. Czyli właśnie zwykłego Cala Kestisa i Jedi Knight Cala Kestisa. Ja będę chciał zagrać tym właśnie Jedi Knight Calem Kestisem, natomiast w opisie do tego filmiku podrzucę wam link do kanału BitDynasty, konkretnie do filmiku właśnie tego gościa, który to robi, pokazał, jak zrobić zwykłym Calem Kestisem i Jedi Knight Calem Kestisem. Jedi Knight Calem Kestisem jest jednak zrobić to łatwiej, dlatego ja sobie nim zrobię, tym bardziej, że też mam go na Relic 8. Natomiast no, zwykłym Calem też się da, tylko jest to dużo trudniejsze. No ja chcę po prostu zrobić, no mi tutaj gildia chce, żeby po prostu jak najwięcej tych misji weszło, więc ja gram po prostu Jedi Knight Calem, żeby po prostu odkryć Zeffo. Bo tutaj właśnie jak kliknę sobie na to Zeffo, czy z tej pozycji, czy z tej, to żeby tutaj dojść do tego Zeffo, to trzeba przynajmniej jedną gwiazdkę mieć na Bracce i 30 razy zrobić tam specjalną misję dla Cala Kestisa i dla Cere. I tutaj to właśnie będę chciał zrobić. Za tą misję nie dość, że właśnie odblokowuje się tę dodatkową specjalną mapę, znaczy mapę, planetę, to jeszcze dodatkowo jest 50 tych MK2 Guild Event Tokens, które każdemu się jednak przydadzą, chociaż ja mam ich bardzo dużo, ale to już mniejsza może o to. Jak widać, też nie wszystkim się udaje, bo w tej chwili jak chcę zrobić tą misję, to 11 osób z 16 zrobiło. Więc nie jest to jakoś szczególnie łatwa misja. A cóż, samą Braccę, Zeffo, no i te postaci zna się z dwóch gier, czyli Star Wars Jedi Fallen Order, czyli Star Wars Upadły Zakon Jedi i Star Wars Jedi Ocalały. Natomiast no, jeżeli chodzi o mody na tych postaciach, to teraz widzicie, jakie ja będę miał grając. No i tutaj ważne, żeby Cere przynajmniej miała trzy defensywne sety, żeby miała tego healtha tak co najmniej 85 tysięcy, plus 200 speed i armor tak plus 75%. No targetowałem, żeby właśnie tak jak najbliżej tych targetów było. A jeżeli chodzi o Jedi Knight Cala Kestisa, no to żeby miał 115 tysięcy health co najmniej, no ja mam akurat 116, plus 200, znaczy 280 speed minimum, 66% armor. No i tak to mniej więcej wygląda. Spróbujmy zagrać tęże misję. No i tutaj jak widzicie mam Cere i Cala. I w ogóle jeszcze, żeby wejść do tej misji, To trzeba mieć te postacie minimum na reliku siódmym, więc trzeba specjalnie Cere podciągać specjalnie pod tą właśnie walkę. Większość woli zostawić ją na relik piątym, ale no jednak na ten relik siódmy no pod tą misję trzeba zrobić. No warto, bo tokeny dodatkowe są, no i dodatkowa planeta z nagrodami. A może do niej wrócę po tej walce. W każdym razie, jeżeli chodzi o pierwszą fazę, no to najpierw zagram oczywiście Calem Basic. On Dispel ma i tutaj jest taka podpowiedź, żeby atakować tego Purge Troopera z lewej strony. No i najpierw muszę narzucać sobie te staki, żeby mieć ten trzeci skill Cala gotowy. Jeżeli chodzi o Cala, no to ja nie mam żadnych omikronów, jak widzieliście przed chwilką może, albo może jeszcze raz pokażę szybko. Nie mam żadnych omikronów, tylko mam 3 zety, więc bez omikronów gram, jeżeli chodzi o tę misję dla Cala. I cóż, jeżeli chodzi o ten drugi skill, to będę używał go tylko jeżeli będę potrzebował. Nie ma co tak jeździć byle jak i wrzucać co chwilę. O, droid się już zepsuł. No, dużo tur mieli, trzeba to przyznać. Teraz jak mam ten drugi skill, to akurat powinno chyba zadziałać, że jak to użyję, to i tak Cal się ruszy. Albo nie. Dobra, warto było sprawdzić. <laughs> Więc troszkę zepsułem. Czyli to działa tylko z liderką Jedi Knight Luke'a, ale mniejsza o to. Teraz muszę zagrać Basic, żeby staki następne zdobywać. No i jest też i Armor Shred. Nie ma sensu się leczyć, prawie full są wszyscy. Znowu się droid zepsuł. No nic, Basic. I teraz wracam z powrotem do tego lewego Purge Troopera i teraz drugi skill, żebym naładował sobie 30 tych stacków i żebym miał trzeci skill dostępny od Cala w następnym ruchu. No teraz chyba się przyda już leczenie od Cere. Dalej atakuję w tego z lewej strony. Natomiast trzecim skillem teraz ściągam tego z prawej. No i podleczę się może troszkę. No, na wiele się to nie zdało. Teraz basic będzie dispel. Dobra. I teraz tak, ważne, aby na następną fazę być w stance'ie 1 albo 3. Czyli albo użyć ten basic, albo używać tego trzeciego skilla, nie tego drugiego. To jest dość istotne. Na razie, no cóż, będę grał po prostu chyba basic. Teraz, no wiadomo, wyboru nie ma. I albo trzeci, albo basic, więc teraz sobie zagram trzecim skillem po prostu.
Nie mam wyboru. Okej. No już prawie. No muszę basic, bo chcę być w tym stance'ie pierwszym. Na następną fazę. Okej. I teraz będzie walka przeciwko drugiej siostrze, dobrze znanej z gry. No i Purge Trooperze. No i cóż, znowu basic. I teraz drugi skill do Ciri. I jedziemy dalej. Pojawił się znowu Imperial Probe Droid. Tak. Tym razem trzeba basic. Wezmę sobie bonusowy protection. No, na niewiele się ono zdało. Tak, teraz drugi skill. Żeby mieć te 30. Jest dokładnie tak. O, mam akurat trzeci skill Ciri. On dość mocno, dość duże to zadaje obrażenie, więc jak najbardziej sobie użyję. Okej. O, kilka ataków teraz mieli, natomiast Jedi Cal teraz trzeci skill na drugą siostrę, to jest bardzo istotne. No i zostaje tylko Purge Trooper, no i ten Imperial Probe Droid. Zrobię sobie Dispel. Teraz już po prostu atakować do przodu tego Purge Troopera. Ciekawe, czy mi Ciri przetrwa, bo bardzo ciężko się ma. A chyba trzeci skill, on dość dużo obrażeń zadaje. No niestety Ciri spadła. Muszę samym Calem próbować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie bardzo mam wielki wybór. On się dużo leczy. A bez Ciri na pewno będzie to trudniejsze do zrobienia. Teraz basic, bo tym drugim skillem niezbyt wiele mu zrobię. Trzeci. I poszło. Udało się. Ciri tym razem mi padła, ale sam Cal na szczęście to ugrał. No Cal, jakbym grał tu zwykłym Calem Kestisem, to on by sam tego no nie ugrał, bo jednak on ma bardzo malutkie obrażenia. Na szczęście mam zrobioną misję. No i cóż, później jak się dotrze do tej planety, do Zeffo, no moja gildia akurat robi na sam koniec, dochodzi gdzieś tutaj do tego Ring of Kafrene i dopiero sobie później w ostatniego dnia wracamy i tutaj robimy i za pierwszą skrzynkę mamy te Kyrotechy, no i MK3 walutę, a za drugą skrzynkę potem jeszcze jest następne Kyrotech i tym razem 300 i potem dodatkowa gwiazdka. Więc jak wasza gildia jest już dość mocno zaawansowana, to na pewno warto tutaj podchodzić.
No i robić tego Jedi Cala przede wszystkim, bo z nim jest łatwiej to robić. I Cere też się w sumie w Grand Arenie całkiem niezłe są te postacie, więc na ten Relic 7 warto jednak zrobić. Ale to tyle teraz i dla przypomnienia, tak jak wspomniałem, w opisie do tego filmiku znajdziecie odnośnik do filmiku BitDynasty, który on robi zwykłym Calem, no i też Jedi Calem. Tamten filmik też może być dla Was przydatny i ten mam nadzieję, że też się przyda. To tyle teraz. No i cóż, jak macie pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, można zadawać je w komentarzach, czy też w odnośniku, w opisie do tego filmiku daję link do kanału Discord mojego, gdzie też można zadawać pytania. I to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.